Nowy rok w LumaVita rozpoczęty. Bez zmian, czyli w zgodzie z tym, w co wierzę od początku, z zabiegami autologicznymi, najbardziej bezpiecznymi, naturalnymi i realnie regenerującymi skórę od środka. Pracuję na tym, co najcenniejsze, czyli na własnych zasobach organizmu. Osocze, fibryna bogatopłytkowa czy Full Face Natural to zabiegi, które odbudowują, poprawiają jakość skóry, jej gęstość, napięcie i zdrowy, piękny wygląd. Bez sztuczności, bez kompromisów, z szacunkiem do biologii skóry. Nowy rok, te same wartości. Bezpieczeństwo, naturalność i regeneracja. Zapraszam serdecznie do gabinetu. LumaVita, Warszawa, Bemowo.